Który samochód zmotoryzował Polskę? Wiadomo, Fiat 126p. Jak wiem, że pojawią się głosy, że Syrena Warszawa wcześniej, a może i Robury, a może i Fiat 125p, ale nie. Tak naprawdę to za sprawą tego modelu Polacy masowo wyruszyli na polskie dziurawe drogi. Za mną egzemplarz wyjątkowy, który weźmie udział w tegorocznej wielkiej wyprawie maluchów. Przejedzie 5000 km dookoła Bałtyku, potem zawinie pętlą do Gdańska i pojedzie w dół, w głąb Polski na samo południe. Po co? Cel jest szczytny. Fundacja TVP, Wielka Wyprawa Maluchów dla dzieci. Szanowni Państwo, przyjrzyjmy się bliżej temu dziełu inżynierii. Zobaczymy, w jaki sposób odbieramy je dzisiaj. Do środka. No i mam taki pierwszy odruch, tak, aż się cały zatrząsł. Pierwszy odruch to, że chcę wyregulować kolumnę kierowniczą. Oczywiście się ona tutaj nie reguluje. No dobrze, co my tutaj mamy? Ręczny zaciągnięty, żeby nam nie uciekł. <laughs> Niezły luz w drążku zmiany biegów. No, 5000 km. Dobra, tutaj pamiętam. Tu jest ogrzewanie, tu jest ssanie. No to spróbujmy go odpalić. Wiecie, jak się mówiło na maluchy w latach 90.? Kaszlaki. A czemu kaszlaki? No temu. O, trochę gazu. Ssanie chyba nie będzie potrzebne. Zakaszlał, zakaszlał i pojechał. <laughs> O kurczę, dobra, muszę zapiąć pasy. A to są takie stałe. Bez rozwijaczy. No nic. Napinaczy tu pewnie też nie ma. Damy radę. W drogę. Okej, jest na luzie. Te skrzynie trudno wyczuć, jeżeli chodzi o precyzję. No dobrze, co my tutaj mamy? Tak, dmuchawa jednobiegowa, jeden bieg, tutaj światła, wszystko pod ręką, są przełączniki elegancko. O, trochę tutaj musiałem przydusić ssanie. Trzeba pooszczędzać paliwo. No dobrze, to jedyna. Chyba weszła. Prawie mi się nie mieszczą stopy między pedałami. Trochę gazu. Puszczamy sprzęgło. Piękny sprzęt. Jak idzie. Jak się wszyscy na nas tutaj w naszym miasteczku patrzą z uznaniem, że jedziemy taką limuzyną. No tak, układ kierowniczy daleko mu do precyzji. Powiedzmy, że da się jechać na wprost i da się jakoś skręcać. A jak już wspomniałem, dźwignia zmiany biegów też daleka od precyzji. Sprzęgło bierze tak trochę na górze, też dalekie od precyzji.
Ale jaka chęć do jazdy jest wyczuwalna. I jaka to jest przygoda. Wiecie, bo to nie chodzi o to w motoryzacji, żeby jechać jakimś najmocniejszym samochodem. Chodzi o to, żeby jazda była angażująca. Chodzi o to, żeby jazda była emocjonująca. I ten samochód to daje. Ma napęd na tył, parę drzwi, tak jakby trochę był takim hot hatchem. W sumie silnik z tyłu, lekki przód, no jest się czym bawić. No faktycznie tam do 100 km na godzinę to się rozpędza. Zdaje się, że koło minuty, z 50 sekund, 50 parę. Tutaj jedziemy teraz 30 na godzinę, ale łamiemy się w zakręt elegancko. Wszystko w nim widać. Fajne jest to, że na przykład to jest wersja jakaś elegancka, ponieważ ma ogrzewanie tylnej szyby, ale gdybym naprawdę potrzebował, to mógłbym z miejsca kierowcy szmatką przetrzeć tylną szybę. Więc też jest naprawdę taki bardzo poręczny. Już nie mówiąc o tym, ile miejsca zajmuje, jak łatwo nim gdziekolwiek zaparkować. Krótki rozstaw osi robi swoje. Mocno podskakuje na nierównościach poprzecznych. Skok zawieszenia też do największych nie należy. No więc wszelkie niedoskonałości nawierzchni są mocno odczuwalne we wnętrzu. No ale jak już się tak człowiek przyzwyczai, fakt, że ten fotel jest taki trochę krótki, ma króciutkie siedzisko i krótkie oparcie, no powiem tak. Robert Kubica miał gorzej, ale Małą wygrał. Więc myślę, że i kierowcy z wyprawy maluchów dadzą sobie świetnie radę. Jedziemy dalej. Powiem wam, że jak wsiadłem, to pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, a tak naprawdę w nos, to charakterystyczny zapach malucha. Żaden samochód tak nie pachnie specyficznie jak maluch. To nie jest zapach odrzucający. To jest zapach, który kojarzy się właśnie z podróżowaniem maluchem i jest to miły zapach. Oczywiście nie ma klimatyzacji, słoneczko już świeci, ale mamy tutaj, proszę bardzo, kultowe trójkąciki, gdzie tutaj się można elegancko schłodzić. Można też, o, szybę na korbkę odkręcić i niczym inżynier Karwowski robić objazd nie tylko po budowie Centralnego i Łazienkowskiej, ale po całym mieście. Kieruneczek, kontrolka działa. Lecimy. Da się to wszystko wyczuć. Ze sprzęgiełkiem już sobie radzę elegancko. W zasadzie układ kierowniczy do tego też już się przyzwyczaiłem. Już się z nim trochę dogadałem. Więc mniej więcej wiem, czego się mogę spodziewać. I jak kręcić, żeby wcelować w drogę. <laughs> No, powiem wam, że 5000 kilometrów to będzie długa podróż tym samochodem, no bo taka przelotowa prędkość dla maluszka to tak z 80 km na godzinę, więc chwilę będzie to trwało. No oczywiście też jest problem z tym, że się ten sprzęt mocno nagrzewa, no i jest głośny, nie oszukujmy się. Aczkolwiek dwucylindrowy dźwięk tej 650 to nie jest najgorszy dźwięk. On ma w sobie taką pewną zadziorność, która powoduje, że może być przyjemny dla ucha. Że jak się dodaje gazu, to się człowiekowi młode lata przypominają od razu. Maluch, niegdyś najpopularniejszy wóz, a teraz niemalże biały kruk. No dobrze, chwalę się tutaj, że to takie zwrotne i wspomniałem, że ma takie niewielkie rozmiary zewnętrzne i łatwo zaparkować. Ale zobaczmy, jak się tym maluchem teraz parkuje bez kamer cofania. No tak, wstecz, tak, a wcisnąć i od siebie do tyłu. A jak szóstka. No, musi być rączka, prawda? Do cofania maluchem musi być rączka. No elegancko. No, jak po maśle. Zwrotna bestyjka. I już lecimy. I dwuja. Ło! Proszę bardzo. I pięknie idzie. Całe 24 konie mechaniczne i 42 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Zapakowany przecież jeszcze często to jeździło na dachu. 4 osoby w środku, dorosłe. W futrach. I się jechało. Teraz też się jedzie. Ale fakt, że podróż jest taka w dzisiejszych czasach egzotyczna już tym modelem. Człowiek się szybko przyzwyczaja do wygód. Niemniej wierzę w ekipę. 5000 kilometrów, prędkość przelotowa 80 km na godzinę. Chwilę to potrwa, ale dadzą radę. O, to była krótka, ale jednak daleka, bo sentymentalna podróż.